Powitać, powitać Państwa, łuf łuf, z tej strony Piesełał, a to kolejny odcinek z gry Surviving Mars, odcinek czterdziesty drugi, tak? Jak widzicie, z dużej tutaj dziury została się mała dziurka niestety, ale takie były wymagania. Sprawdźmy, czy na Marsie widać jakąkolwiek wodę. Czy widać, że cokolwiek się zaczęło dziać? Na pewno widać lekko chmury. To mogę powiedzieć, że lekko chmurki zaczyna widać na Marsie i to jest już coś. E, jak wiecie, moi drodzy, dużo się ostatnio działo, więc mam nadzieję, że no, będziecie zadowoleni z tego, co tutaj się dzieje. Generalnie, mm, jak wiecie, w ostatnim odcinku zrobiliśmy tą całą ko- owalną kopułę i w ogóle jestem happy, happy, happy. Więc, no, nie ma problemów, yy, obaw. Obaw nie ma tak jakby już takich typowych.
Sector scan.
Yy, ulepszenie roboty. Mamy roboty. Dorzucamy tam robociki oczywiście. Tutaj wrzucamy automatyczne szkolenia. Ulepszenie robotów obsługowych. E, plac zabaw. Chcę mieć tutaj plac zabaw dla dzieci. Bo oczywiście pamiętam o tym, że plac zabaw tutaj musi powstać ze względów na potrzeby dzieci w naszej kopule. No przyszłych dzieci, tak powiedzmy. No i dobrze, mając tą e, tutaj... O, nagroda, mega kopuła trójkąta prefabrykat. Eee, przeskanuj głębinowo następu... O, no, mega kopuła darmowa. Super, elegancko. Mega kopuła trójkątna. Przepraszam, że za taki głos, ale po prostu aż... Aż mnie zdziwiło, że to takie coś jest tutaj, aż. Wow. To aż takie coś można mieć. Nieźle. Mega kopuła trójkątna. Czy tutaj by było można... O, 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 o. Tylko tutaj, hmm... Wolałbym chyba kopułę podstawową dać, chociaż i tak jest mało miejsca. Kopuła trójkątna. A, a mikrokopuła? O, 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 o. Nie, ciężko będzie. Tutaj by było ciężko, a jakbym dał tutaj teraz? Podtrzymywanie życia, a produkcja. E, ekstraktor...
Rzadkich metali. No dobra, no dałoby radę ekstrakcję tutaj ogarnąć. Tak. Tylko obręb, w jakim to by musiało się znajdować, też jest tutaj ograniczony. Wymaga kolonistów, a znajduje się za daleko od kopuł. A jakby się kopułę wybudowało tutaj, taką na przykład jakąkolwiek, to czy by to zadziałało? No szkoda trochę, że tutaj faktycznie jest problem lekki. Bo by było trzeba to usunąć. Wytwórnia G C. Dobra, wytwórnię G C usuniemy na razie. Troszeczkę przebuduję tej rzeczy na pewno. Eee, podtrzymywanie życia. W ogóle, moi drodzy, dziękuję wam za to, że tak wspieracie mój kanał w sposób po prostu lajkami, subskrypcjami. Jestem niezmiernie wam za to wdzięczny. Jestem bardzo, ale to bardzo też zadowolony z tego powodu, iż nasz kanał się tak cudownie rozwija. Bo nie tylko ja pracuję na ten kanał, ale wy również dokładacie swoje cegiełki do tego kanału. Pyk, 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 pyk. Rozdzielony system podtrzymywania życia, tak wiem. Pyk. I okej. I już jest gitas. Już, już nie są rozdzielone, już jest git. Dobra, oni tutaj sobie posprzątają. Hmm, tutaj kopułę ewentualnie postawimy, jakąś. Powinniśmy dać radę postawić. Choć nie gwarantuję. Tak, postawi się. Tylko pytanie, czy ona się postawi nam w sposób... <coughs> Usuń. Usuńmy lampkę. Bo nam lampki tutaj nie potrzeba. Nie potrzeba, ale ja tak mówię czasami nie potrzeba, bo po prostu naprawdę serio niepotrzebna nam jest tutaj ta lampeczka. E, tutaj jest gniazdo dronów. Średnie obciążenie. piętnaście dronów tutaj robi na nich. Tutaj robi koło siedmiu też dronów. Oni tutaj sprzątają, ale widać, że powoli im to bardzo idzie. Średnie siedemnaście. E, z tego co widzę, cholipka, jest problem z dronami. Tutaj można dać odciążenie o to. E, pasażerska, turysta, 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 turysta. Wystrzel. Rakieta druga. Mm, towarowa. Drony.
Drony, dwadzieścia dronów. Mm, trochę elementów tego nasion można dać i wystrzelić. By było można. A dorzucę tutaj tyle. O, towarowa niech leci. Drony się nam bardzo przydadzą. Z paru względów. Oczywiście, moi drodzy, będziemy potrzebować standardowo zapotrzebowania. Mm. Bezrobotni, młodzież, strażnik, botanik, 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 naukowiec, botanik, naukowiec, lekarz, lekarz, naukowiec, technik, naukowiec, naukowiec. Wszędzie naukowców pełno. Cholipka. Ja rozumiem, ale no bez, przes- bez przesady. O, naukowcy już, już weszli nam tu. Już bezrobocie się ogarnęło. Ważne, że tutaj już funkcjonuje zmiana nocna też. Co prawda to tam się odbija na ich psychice, ale to nie będzie jakiejś problematycznej sprawy, bo mają dużą wygodę. <coughs> Psychika jest naprawdę ładna. Instytut Hawkinga tutaj działa superancko, elegancko. No drugiego instytutu nie wybudujemy niestety. Tutaj wszyscy są pracujący już. Tutaj można zwolnić miejsca na to, żeby też pracowali sobie wszyscy. Tutaj są wszyscy. E, ulepszenie, wzmocnienie i wzmocnienie jest wyłączone ze względu na to, iż kończy się nam tutaj złoże, tak? Tak, szesnaście i trzy tylko złoża. A geolodzy będą musieli gdzieś zostać pomieszczeni.
You're listening to Free Earth Radio on one oh six point seven F M.
Więc, mm, moi drodzy, będę musiał co nieco poprzekształcać tu, tak myślę.
I'm Jamie Holland, providing you a fitting soundtrack for that fabulous life you're living.
Dobra. Mm. Tutaj te drony można dorzucić do dwudziestu. I tutaj za to, że te drony też tak latają, bujają się, dorzućmy im dwadzieścia dwa drony. Niech ogarniają się tutaj na spokojnie nam. E, tutaj mówią, że nasion nie ma nasion, o nie, żywność czterdzieści jeden. Budynek czeka na zasoby, aby wznowić e, działanie. Okej. Okay. <coughs> Dobra, ale czy to jest w zasięgu jakichkolwiek kopuł? E, nie kopuł, wróć. Hmm. Dobra, jest. Już się bałem, że nie. No dobra. Mm, kopuła podstawowa, standardzik. No, obiekty. Pyk. Budujemy. Tutaj będziemy zaraz e, głębinowe. Kompaktowe hangary. Mm, eksploatacja głębinowa metali rzadkich, tak. Mega kopuła trójkątna. To ją będziemy mogli dać, tak mi się zdaje, gdzieś tu. O, tak żeby ładnie się wpasowało. Też w przyszłości, tak. O, gdzieś tutaj. Ale nakłada się na złoża też.
Ale fajnie, że tą trójkątną tak można, o, fajnie spolaryzować. Z miejscem na iglicę. Marsjańscy turyści po czasie, o nie, najgorzej. Pragną wrócić do domu, dobra, to się ogarnie, żeby wrócili sobie do domku. Wolne miejsca zamieszkania pięćdziesiąt, siedemnaście. Zasobnik, dobra. Tutaj się złom ogarnął w, w miarę. Tak w miarę, w miarę tutaj jest ogarnięty złomek już. E, ziemniaki wymagane, to, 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 to. dziesięć, dwadzieścia. Jakość gleby, średnia w zasięgu dziewięćdziesiąt cztery. Okej. Na pewno przetwórnia C O byłaby lepsza. E, postęp, zmiana na sola. A czy tutaj jest utrata atmosfery? Jeszcze nie. Ko no, nie mamy. Tutaj mamy tą wodę, tutaj mamy te zalesienie. Więc no. E, Instytut Hawkinga, dobra. E, budowa. Jest, jest cement. No cementu jest malutko. Bardzo malutko cement. Produkcja cementu jest wielgachna. Z produkcja dwadzieścia osiem. No to włączamy też pyk, pyk. I włączamy ten ekstraktorek. Eee, Koszowski pyk. A tutaj mamy liczba pasażerów. Pyk. czterdzieści dwa pasażerów. czternaście miejsc pracy. Ostrażnik, botanik, botanik, lekarz, technik, technik, strażnik, naukowiec, geolog. No naukowcy głównie widzę, że tutaj się nam zaplątali. Że o nie, nie mamy. No automatycznie to tam wiem, że wybiera nam też. Yy, prąd, bo potrzebujemy większej magistrali energetycznej. Więc wiedząc, że potrzebujemy więcej magistrali energetycznej, wyjeżdżający turyści. Yy, dobra, to, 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 to. Prąd. O, reaktor termojądrowy numero duo,
This is Free Earth Radio, and I'm Jamie.
który chętnie postawię tutaj.
I once read that the definition of luck is when opportunity meets preparation.
Pyk. Produ- budowa.
That's so true.
Bezpie- bezczynne ekstraktory.
I mean, throughout our lives, we work hard to become better versions of ourselves.
Turyści po czasie. E, także więc tutaj jest niestety papa.
Sometimes, when we least expect it, a door opens.
Oni muszą sobie stąd wyjść,
Research complete.
When it does, don't hesitate.
niestety. Oni będą musieli się przelokalizować, taka prawda.
Opportunity doesn't knock twice.
Już jest tyle tych bezrobotnych tutaj, że tragedia.
Are you ready? Opportunity to hear the next song?
Yy, kompaktowe hangary, dobra.
trzy i pięć, dobra. Mm, na razie wrzucę te sześć kolejnych. Niech się robi nam tutaj na spokojnie. Wzmocnienie jest. Ulepszenie napędowe prąd. Dawaj. Tutaj lecimy z większym ulepszeniem. E, brak kopuł do podtrzymania życia, ble ble ble, prąd. Dobra, woda. Koszowski. Dwójka gromadzi towary eksportowe. E, powróć na ziemię. Na razie nie zbieramy więcej. Możesz wylatywać, mój drogi. I to też proszę o niezbieranie materiałów po prostu tych i tych. Bo potrzeba nam materiałów rzadkich na inne rzeczy w momencie, kiedy po prostu w świecie nie mamy tych możliwości podtrzymywania życia. Wiem, że mówię tak w różny sposób, bardzo dziwaczny, ale no. Waypoint czwóreczka zostanie skasowany. Przeniesiony zostanie Waypoint cztery. Turysta dobrze się bawi. Yy, dobra, ci tutaj są, tutaj już się poładowali chłopaki. A, paliwa? Nie wystrzelimy, zostaną... Aha, zostaną ro... utracone, aha, śmieszne. Dobra, leć moja rakieto, droga. E, ważne, że trochę więcej dronów nam tutaj przybyło. Aż czterdzieści dwa drony. Nie no, no bez przesady, aż tak dużo nie chcę mieć dronów. dwadzieścia dronów tutaj wystarczy nam na tym miejscu. Dobra. Duże, e, przy aktualnym stanie technologii. Dobra, e, narodziny dopuszczalne, przyjmuj utrzymanie miejsc praca, to, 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 iglice. Iglice w kopule, areologia. Areologia, dach nad głową wielu kolonistów. Mm, prądu też użyję trochę. A dobra, dajmy areologię, taki ładny budyneczek będzie. E, dekoracje. Duży ogród dorzucę. Bo tutaj dużo ludzi nie musi być. Tutaj mogą być, choć nie muszą być ci ludzie. E, usługi w kopule. Mm. Kompleks mieszkalny, przedszkole dorzucę na pewno. Plac zabaw. E, laboratorium nie. Hotel Olimp też nie. Usługi. Plac ćwiczeń damy im. Eee, stołówka musi być, wiadomo. I kosmobar mały można byłoby dać. Sklep spożywczy. No, nie wiem, czy by tutaj sięgnęło połączenie kopuło, między kopułami.
No nie, nie sięgnęłoby. Blokując obiekty. Brakuje jednak tam tutaj wysięgnika. Zasięgu nam brakuje, bardzo. Niestety, to jest złośliwość takich rzeczy, ale raczej nie powinno być jakiejś wielkiej tragedii. Powinni dać sobie tutaj radę na spokojnie. Więc będzie gites. tysiąc paliwa, sześćdziesiąt dziewięć paliwa, ten zużycie to jest sześćdziesiąt siedem. Okej. Jak tam badania? Fizyka. Teraz mamy e, te rzeczy. Ogólnie, badania. E, pomoc zewnętrzna. E, pięć tysięcy za milion następnych. Dobra, zleć pięć tysięcy za milion. Stać mnie na to, więc wrzucam. Eee, eksploratory, pom- pomoc zewnętrzna dorzuca nam tysiąc punktów. A te tysiąc punktów jest naprawdę spoko sprawą. Ze względów wielu, ale to wielu, wielu, wielu. E, prąd. E, tutaj chciałbym pyk. Głównie techników. Ulepszamy to na mniejszą ilość ludzi po prostu. Potrzebną tutaj. I oni się tutaj dobiorą. Tylko że dwudziestu dziewięciu mamy prawie bezrobotnych. Tak, prawie wszędzie mamy bezrobocie, ze względu na to, na wiele czynników, powiedzmy. Ale mamy ten prąd, mamy zapas energii, moi drodzy. Prąd, jej. Jak tutaj wyglądają polimery? trzydzieści trzy produkcja. piętnaście i tak to wygląda tutaj. Okej. Mm, tutaj mamy produkcję też. Można zarzucić. Głównie będą chcieli tutaj być e, ludzie bardziej doświadczeni. E, bardziej specjalistów wolę do tego. A geolodzy się przeniosą w miejsce tak zwane tutaj. Te oto miejsce będzie wybra-, wybrańcem dla nich. dwanaście.
Funding received.
Otrzymane za to. Pierdoły, pierdoły. Dobra. E, pasażerska. czterdzieści dwóch turystów. Wystrzeliwujemy kolejnych. dwadzieścia pięć i czterdzieści trzy przyjmiemy. Dobra, ulepszenie, automatyzacja, bla bla bla, dziewięćdziesiąt dwa nasionka. Nie no, nasion tutaj jest dużo. Ziółka tutaj sobie funkcjonują. Eee, tutaj oczywiście siła robocza może jakakolwiek przyjść, więc zapraszam chętnie. Bardzo ciepło zapraszam. Mm, usługi w kopule. Plac ćwiczeń. Eee, szkołę dam zwykłą. Co mi tutaj szkołę taką większą? Hotel Olimp to nie.
Usługi w kopule, sklepik artystyczny. A amfiteatr im postawię, nie będę taki zły. Niech mają. Tylko no wiadomo, brakuje cementu. Tutaj głównie. Pożądana ilość to jest dwadzieścia cementu. Tutaj jest sześćdziesiąt pięć. No cement schodzi jak nigdy. Konserwacja potrzebuje aż dziesięć prawie cementu na placach budowy. Produkcja zwiększona na maksa. Wszystko jest zwiększone na maksa praktycznie. No tutaj nie mamy pyk i tego pyk. Bo tutaj eksploatujemy ten cement bardzo mocno. Więc e, ten oto reaktor termojądrowy będzie musiał chodzić non-stop. Wiadomo dlaczego, no wiadomo czemu. Produkcja sześć zużytych na artykułów elektronicznych trzy. Konserwację, uuu, to bardzo mocno używamy.
This is Free Earth Radio one oh six point seven F M, playing the songs that will take you from wherever you are to the blue waves of
E, obciążenie dronów duże, a tutaj są dwa droniki, dobra. E, damy wam tutaj dziesięć dronów, tak żeby się ogarniały. Dobrze, ale głównie potrzeba mi tutaj jeszcze yy, cementu bezpośrednio. O, czerparka jest fajna. Ale ona ile kosztuje? Eee, koszt sto cementu, trzysta tego i dwieście aż.
Resources are low.
trzysta metalu, nie mamy tylu metalu. Ajajaj. No metalu już nie mamy tyle, ile bym chciał. Chociaż geologowie tutaj są obok. Ekstraktor metali. Pyk. O, i się znalazło nam tutaj teraz zastosowanie dla pan, pań i panów. trzydzieści droników. Z pięć damy tutaj dronów. Hmm, tutaj mamy ile? dwadzieścia. dwadzieścia. E, dorzućmy tutaj tak z piętnaście. E, dobra, rakieta kolejna doleciała. To teraz towarowa numero duo. E, przywieźcie nam tutaj elektronika. E, prefabrykowane budynki. Fabryczka, fabryka części, fabryczka, fabryka elektroniki. Wystrzel. Pyk, fabryka. Fabryka nam będzie bardzo przydatna z wielu względów.
Wiecie jakich, moi drodzy, wiecie jakich. Tylko gdzie ją by tutaj postawić? Bo nie ma gdzie postawić tej fabryki. Chociaż tutaj jest jeszcze miejsce tak na przyszłość. Tylko czy te trzydzieści coś osób sobie tutaj fun- będzie funkcjonować tak jak chce. Odprężenie, gimnastyka, zabawa. O, gimnastyka, życie towarzyskie. Amfiteatr. Aerologia tutaj daje nam trzydzieści dwa mieszkania dla miejsca dla ludzi. No i ci bezrobotni będą mogli tutaj przejść w ogóle. Nocno będą mogli sobie pracować. No powinny być miejsca raczej na spokojnie. E, turyści kolejni. Ach.
Research complete.
Eksploatacja głębinów, głębinowych złóż. Jej. Ekstraktor rzadkich metali. Pyk. Już budowa, poproszę. Mm, pyk, pyk. Włączamy ulepszenie takie i takie. Musi być, oczywiście. Musi być, jakby nigdy, nigdy w życiu by nie była, to by była tragedia. dwadzieścia dwa miejsca wolne do zasiedlenia. Jej.
New colonists have arrived.
Przybywający koloniści, trójka kolonistów przybyła nam tu super elegancko. Ilu mamy kolonistów? Prawie pięćset, wow. No ludzie już tutaj faktycznie zaczynają się zjeżdżać. Jopika jej. Tylko że strażnicy nawet się tutaj pojawiają. Ja tak teraz sobie tak myślałem, że hmm, strażnica by się przydała. Amfiteatr, papa. Mm, usługi. Posterunek. No bo posterunku tak nie postawię. No amfiteatr. Papa musisz zrobić. O, posteruneczek. Mm, magazyny. Duże składowisko. Pach, proszę serdecznie. Prąd.
Free Earth Radio on one oh six point seven F M. My name is Jamie, and I'm here to show you that sensitive music is the perfect Band-Aid for your weary soul.
E, tutaj wyspecjalizowani po prostu, pyk. Tu i tu będzie to tak funkcjonować, że muszą tutaj z premią latać. pięćdziesiąt sześć mamy produkcji. Niby na sola. Niby, ale to wiadomo jak to wygląda. Mało zasobów, pyk. To niedobrze, że tak mało zasobów.
Eee, przełomy, neocement. Ilość do budowy kopuł maleje o osiemdziesiąt procent. Mhm. Eee, umożliwia budowę rakiety pasażerskiej umieszczą o dziesięć kolonistów więcej. Można eksploatować głębinowe złoża wody. Pompy jeziorne stają się same i nie wymagają już dostarczania wody. To na pewno bym chciał. No, z, mają widokowych i stanowisk badawczych. Eee, eee, dobra, w nege, dobra, dodatkowe zbiorniki wodne. Jej. Metale, złoże głębinowe, metale. Tak, wiem, że tutaj brakuje ludzi do pracy, bla bla bla. Eee, ty sobie poczekasz tutaj, Koszowski. Jak to wygląda? dziewięć produkcja, to na razie to tak wygląda, ale to z czasem się zmieni, mam taką nadzieję. E, fabryczka, produkcja, fabryczka, fabryka elektroniki. Chcę fabrykę, a nie fabryczkę. Fabryczkę to ja mogę mieć gdzie indziej. Ja potrzebuję fabryki. Bez fabryki będzie bida. Tutaj mogą pracować ile wlezie, a nie chcę ich odciążać, jakby to powiedzieć, dodatkowymi pierdołami. Tak? Tak, to mogę nazwać pierdołami. Więc no. Mm, wahadłowce. Dobra, one sobie tutaj radzą, widzę. Na spokojnie. osiemdziesiąt paliwa jest zużywane, sześćdziesiąt coś jest generowane. O panie. E, dobra, także więc moi drodzy, na dzisiaj to by było wszystko w tym odcinku. Muszę wam podziękować serdecznie za to, że jesteście, za to, że tak cudownie tutaj dzięki wam się rozwijam, rozwija kolonia i tak fajnie tutaj to wygląda. Dziękuję wam serdecznie, zapraszam was do lajkowania, subskrybowania kanału, no i co, trzymajcie się do następnych odcinków, pożegnać was, ufów, pa!